Nawałka nie Geppetto, drewna nie ożywi, no różne tego typu żarty pojawiły się o naszej kadrze piłkarskiej. No ale słuchajcie, pierwsze koty robaczywki. Zobaczymy, co będzie jutro, jak jutro Nawałce pójdzie z Irlandią. Na razie po meczu ze Słowacją wydaje się, że jedynym ratunkiem dla naszej kadry piłkarskiej, dla naszej piłki są hokeiści, tak, i spadek zaludnienia. Bo przeanalizujmy, przeanalizujmy. Po raz trzeci bodajże z rzędu dostaliśmy łomot od kraju, w którym żyje około sześć milionów ludzi, a w Polsce trzydzieści osiem milionów. Bęcki sprawiła nam drużyna z kraju, w którym sportem narodowym jest hokej, a u nas piłka nożna, a u nich nie. No, rozumiecie już, o co mi chodzi, prawda? O zmniejszenie zaludnienia Polski i rozwój hokeja w kraju. I tu z optymizmem możemy patrzeć w przyszłość, bowiem rząd na czele z wielkim miłośnikiem piłki nożnej staje na wysokości zadania. Premier z ministrami tak prowadzą sprawy kraju, że coraz więcej ludzi z Polski wyjeżdża i już niedługo osiągniemy poziom populacji Słowacji. Jest to dobra dla naszej piłki tendencja. Im więcej jest bowiem ludzi, tym selekcja trudniejsza. Słowacy mają łatwiej. Oni muszą wybrać kadrę tylko z sześciu milionów ludzi, my z czterdziestu. I, i to jest trudne. Jeśli chodzi o rozwój hokeja, to, to każdy młody człowiek powinien dostać kija. I władza o to dba. Większość młodych ludzi kija od rządu dostaje. No i zostaje na lodzie. No i już wkrótce z taką Słowacją, słuchajcie, zagramy, nie wiem, no jak równy z równym.